Dzień dobry. Dziś zupełnie inny typ prezentacji. Jedziemy samochodem, który wprowadza nas wszystkich w przyszłość. Toyota Mirai. Zielony, czyli ekologiczny, światowy samochód roku 2016. Pierwszy samochód na świecie zbudowany od zera, od podstaw, jako auto elektryczne, ale zasilane ogniwem paliwowym, wodorowym. Czyli samochód, który sam sobie produkuje prąd, nie musi mieć na pokładzie ogromnej baterii akumulatorów o masie 300-400 kg, które trzeba ładować z gniazdka przez 12 godzin albo z bardzo szybkiej stacji ładowania przez półtorej godziny, ale prądem takiej wielkości, że trzeba by doprowadzać specjalnie od nowa całą infrastrukturę energetyczną. Mamy tutaj do czynienia z czymś, co powinno zmienić świat i to jak najszybciej. Mianowicie wodór jest najpowszechniej występującym na Ziemi pierwiastkiem, który bardzo łatwo można pozyskiwać albo przez gazowanie węgla, albo, co można zrobić wszędzie tam, gdzie jest woda, przez hydrolizę na drodze elektrycznego rozkładu wody na tlen i wodór. Oczywiście to wymaga przyłożenia prądu, ale jest jednocześnie możliwe wszędzie i przy wykorzystaniu tak niewygodnych na co dzień elektrowni, jak elektrownie wiatrowe czy słoneczne, które są bardzo chimeryczne, bo przecież albo mamy wiatr, albo nie. Albo jest słońce, albo chmury. W przypadku samodzielnej elektrowni służącej tylko i wyłącznie elektrolizie, hydrolizie wody, to nie ma najmniejszego znaczenia, bo po prostu to będzie pracowało wtedy, kiedy będzie miało wiatr lub słońce. A wodór od prawie 2 lat można wreszcie magazynować, ponieważ Toyota stworzyła technologię, dzięki której mamy wreszcie szczelne zbiorniki wodoru. Bo wodór ma tę okropną cechę, że przenika przez prawie wszystko. Jeżeli ma styczność z metalem, to zmienia jego strukturę. I generalnie utrzymanie go w jednym miejscu graniczy z cudem. Toyota taki cud uczyniła i zbiorniki wodorowe, które opatentowała, uwolniwszy patent do 2020 roku, pozwalając wszystkim z niego korzystać, Stworzyła zbiornik oparty przede wszystkim o włókna węglowe, którego szczelność jest praktycznie absolutna. Utraty wodoru z tego zbiornika są na poziomie laboratoryjnym, więc niewykrywalne normalnymi metodami. Więc zbiorniki są. Trzeba je tylko naładować wodorem, który produkować może absolutnie każdy. Tak jak to powiedziałem. A dalej taki wodór doprowadzany jest do ogniwa paliwowego, gdzie dzięki bardzo chytrej budowie łączy się z wykorzystaniem oczywiście pomocy platyny czy podobnych pierwiastków, łączy się z tlenem, wytwarzając ogromne ilości energii elektrycznej i drugim produktem poza energią jest czysta woda. Czysta, naprawdę czysta, w sensie to jest tak jak woda destylowana, a nawet czyściej, bo wydestylować wody się tak nie da. Otrzymujemy czyste H2O, które oczywiście w najmniejszym stopniu nie zanieczyszcza środowiska, a jest to jedyny produkt poza energią, który otrzymujemy z ogniwa paliwowego. Ta ogromna ilość energii, którą wytwarza ogniwo paliwowe, jest przenoszona potem do silnika elektrycznego, który napędza samochód. Samochody elektryczne, chociaż mają niewątpliwie ogromną wadę w porównaniu na przykład z amerykańskim porządnym V8, mianowicie nie brzmią. Są bezszelestne. Poza tym mają wyłącznie zalety. Najważniejsza z nich to dostępność maksymalnego momentu obrotowego od pierwszego ruchu silnika. Czyli w momencie, kiedy naciskamy gaz, mamy od razu do dyspozycji wszystko, co ten silnik wytwarza. A więc najlepsze, najskuteczniejsze przyspieszenia daje nam silnik elektryczny. I w ogóle samochodami elektrycznymi bardzo, bardzo fajnie się jeździ. Pokonałem nimi bardzo wiele setek kilometrów i powiem Wam, że jest to naprawdę wyjątkowa frajda. Dźwięk sobie można dograć, z głośników puścić. Więc wejdźmy wreszcie w erę wodoru. Tym bardziej, że era wodoru oznacza, że panowie z Bliskiego Wschodu i tego wschodu nam bliższego przestaną nas szantażować, bo nie będą mieli czym. Oczywiście z ropy naftowej nigdy nie zrezygnujemy, bo cały przemysł chemiczny, farmaceutyczny w dużej mierze opierają się na właśnie ropie naftowej, ale jednak głównym odbiorcą ropy naftowej w tej chwili jest transport. Więc pomijając transport, którego się nie da przestawić na elektryczność typu transportu morskiego, całą resztę możemy napędzać wodorem. Zróbmy to. Oczywiście potrzebna jest decyzja polityczna, przede wszystkim polityczna. Bo cóż to za problem do każdej stacji paliw dorzucić jeden czy dwa zbiorniki z wodorem, szczelne jak wiadomo, z których tankowanie samochodu z ogniwem paliwowym wodorowym trwa tak jak tankowanie zwykłym paliwem 3, 4, 5 minut, po czym mamy zasięg 400, 500, 600 kilometrów. Brzmi znajomo, prawda? Jak zupełnie normalny samochód. I właśnie o to chodzi. Bardzo dziękuję.